Cześć, z tej strony Zigger, witam wszystkich bardzo serdecznie na omówieniu piątego odcinka trzeciego sezonu serialu The Walking Dead Daryl Dixon. Z tego miejsca oczywiście przypominam o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał i być na bieżąco ze wszystkimi informacjami ze świata The Walking Dead. I z tego miejsca serdecznie Was zapraszam na poniedziałek za trzy dni na omówienie szóstego odcinka Daryla, bo zakładam, że teraz już się zacznie nam rozkręcać. No chyba że znowu będzie jakiś nudniejszy odcinek, no to wtedy po prostu słyszymy się za półtora tygodnia na omówieniu szóstego i siódmego odcinka naraz. I jeszcze zapraszam na live'a, który odbędzie się dzisiaj o godzinie dwudziestej trzydzieści, na którym zanalizujemy sobie zwiastun do odcinka szóstego, czyli przedostatniego tego sezonu. Także co, teraz już przejdźmy do omówienia. A zatem piąty odcinek zaczyna nam się w ten sposób, że Daryl, Carol i Antonio ratują Roberta, załatwiają kilku ludzi króla oraz ratują go przed zombiakami. E, okazuje się, że dosyć mocno został obity, że tak powiem, Robert, natomiast mm, jeszcze zanim zemdlał, e, zdradził, co się stało dokładnie z Justyną, czyli my jako widzowie dowiadujemy się, dlaczego Justyna została zabrana. Otóż okazuje się, że Justyna poszła zaszantażować Fedę, że jeżeli nie zerwie sojuszu z królem, powie wszystkim o tym, że kłamał i oszukiwał w zawodach i że po prostu chował jej imię, żeby ona nigdy nie została wybrana, licząc po prostu na to, że wtedy ludzie się wkurzą, że jej dzieci zostały zabrane, a on nie chciał oddać Justyny, tak? No i potem widzimy, że Daryl i Carol się rozdzielają. Daryl rusza samotnie za konwojem króla uratować Justynę, natomiast Carol wraca z Antoniem i Robertem do miasteczka, ponieważ po prostu Robert potrzebuje pilnej pomocy lekarza, którą zresztą, jak widzimy, dostaje. Oraz też widzimy tutaj scenę, w której po prostu Carol i Antonio kłamią, że Robert został napadnięty przez tych dzikusów, tak, z poprzedniego odcinka. I Fede póki co im wierzy po prostu. Ale póki co, spokojnie. Dobra, tak czy inaczej idziemy do Daryla. No i zaczynamy przygody Daryla na pustyni. Otóż Daryl spotyka tutaj jakiegoś gościa, który ma wydłubane oczy i ten gościu prosi Daryla o wodę, więc ten daje mu wodę. No ale potem ten wariat po prostu zaczyna się odgrażać, że skończy tak jak on, czyli jak padlina dla sępów, więc po prostu zostawia tego wariata i jedzie dalej. No i potem Daryl zauważa pociąg, który jest ciągnięty przez stado zombie, no ale postanawia to po prostu olać, no bo to nie jest konwój króla, więc odjeżdża, ale ci ludzie go zauważają z tego pociągu i ich przywódca każe dopaść po prostu Daryla, no i jadą za nim. Dobrze, i teraz przechodzimy do chyba najgłupszej sceny tego odcinka. Otóż tak, narysuję wam sytuację, co się tutaj, słuchajcie, działo. Otóż widzimy Daryla, którego ściga trzech motocyklistów. Jeden z nich wpada na pomysł, żeby się po prostu oddzielić od pozostałej dwójki, co zresztą robi. I skraca Daryla na pustyni, na płaskim terenie. No okej. Tak czy inaczej pozostała dwójka motocyklistów jedzie jakieś kilkadziesiąt metrów za Darylem. No i nagle, gdy Daryl zauważa tego motocyklistę, który go skrócił, stoją przez jakieś pół minuty i się na siebie patrzą. I za ten czas cały czas ta dwójka motocyklistów za Darylem go nie dogoniła. Okej. No i w końcu postanawiają ruszyć na solówę. I widzimy tutaj, jak Daryl przebija bak temu motocykliście, a ten motocyklista też coś tam niszczy w motorze Daryla, bo widzimy, jak dosłownie Daryl porzuca swój motor i idzie na piechotę przez pustynię. I teraz ja się kurwa pytam, gdzie jest pozostała dwójka motocyklistów, która jechała chwilę za Darylem Gdzie oni są? Oni przecież powinni go tutaj dogonić i załatwić. A nawet jakby, nie wiem, odbiegł kawałek, no to to jest pustynia, płaski teren. Oni dosłownie widać było, że mają jakieś lornetki czy tam lunety, więc na spokojnie powinni go wypatrzyć i dogonić. Nie wiem, stary. To się tak po prostu źle ogląda, nie? Widząc po prostu, jak Daryl ma taki plot armor, że mucha nie siada, nie? <laughs> Nie, no to się po prostu nieprzyjemnie ogląda, ale to tak chyba od dziesiątego sezonu The Walking Dead, nie? On ma taki plot armor, nie? I on ma jeszcze ten plot armor na czwarty sezon Daryla i na, w cudzysłowie, dwunasty sezon The Walking Dead do finału też ma ten plot armor, bo już wiemy, że mają na niego duże plany co dalej po Darylu, więc... Ech. No ale idąc dalej widzimy, że Daryla zastała noc i teraz ja naprawdę nie wiem, co tu się dzieje, ale znowu widzimy flashback Daryla do tej samej sceny, którą już widzieliśmy w czterech poprzednich odcinkach. Oni co odcinek dają Daryla, który ma flashback do tej kuźwa samej sceny, gdzie jak dzieciak ucieka. I tutaj nie ma żadnego rozwinięcia przez całe pięć odcinków tej sceny. Ja nie wiem, czy oni chcieli zrobić w tym sezonie wątek flashbacków, ale potem ktoś powiedział, nie, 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 wywalcie ten wątek, on jest do dupy. I montażyści zapomnieli usunąć pewnych scen. <laughs> Ja nie wiem, co ja oglądam, bo tutaj nie ma, nie ma rozwinięcia tego wątku przez kurwa pięć jebanych odcinków i tu się nic dalej z tym nie dzieje. Ale cały czas co odcinek ta sama krótka scena, dwie sekundy przebitki, jak Daryl ucieka za dzieciaka, która nic nie wnosi. <laughs> Świetnie. No ale dobra, Daryla znajdują jacyś ludzie, tak? Którzy prowadzą go do swojej osady, tak? I okazuje się tam, że oni nie mają prawie wody, bo zostali napadnięci. Okazuje się, że przez tych ludzi z pociągu, tak? Którzy po prostu ukradli im wodę. No i widzimy też, jak Daryl się pyta, co się stało z tym miejscem, bo ono jest dosyć mocno zniszczone. I okazuje się, że ci ludzie stanowili swego rodzaju część ruchu oporu przeciwko królowi i on po prostu zniszczył to miejsce. Natomiast oni po prostu tutaj mieszkają w tych ruinach, no bo po prostu nigdzie ich nikt nie chce, no bo są terendowaci, prawda? I następnego dnia widzimy, jak Daryl postanawia pomóc tym ludziom i szykuje ich do obrony tego miasteczka, czy tam tych ruin, tak? Nazwijmy to ruinami, tak? Więc szykuje ich do obrony ruin, a potem ci ludzie dają mu auto i on nim odjeżdża. I tutaj dosłownie widzimy moment, w którym sam Daryl się zastanawia, czy przypadkiem nie porzucić tych ludzi. Bo w sumie ma auto, może już w tym momencie jechać za konwojem, prawda? I bez kitu wydaje mi się, że on miał tutaj chwilę zawahania. No ale w tym momencie na horyzoncie pojawili się motocykliści, którzy zauważyli Daryla, więc no co, no zgodnie z planem Daryl po prostu wrócił do tych ruin i zaprowadził tych motocyklistów w pułapkę, tak? Natomiast bez kitu zastanawiam się, co gdyby ci motocykliści się nie zjawili. Co by wtedy wybrał Daryl? Może by faktycznie porzucił tych ludzi, kto wie? Niemniej jednak idąc dalej widzimy, jak ci motocykliści wpadli w pułapkę Daryla i on ich załatwia jednego po drugim, aż przychodzi do momentu załatwienia ostatniego i ostatni z nich nie wiem co robi, ale wpadł na genialny pomysł, żeby po prostu pojechać na motorze I po prostu wjechać w ostrze Daryla. On się po prostu dosłownie nadział na ostrze Daryla. I nawet nie zrobił zamachu swoim toporem. Tylko po prostu jechał tempo na ostrze Daryla. Okej, <laughs> whatever. Idąc dalej widzimy Daryla, który dostał się na pociąg. Dlaczego? No bo oczywiście obiecał tym mieszkańcom, że odzyska dla nich wodę. No a ta woda jest właśnie w pociągu, więc dostał się tutaj, yy, załatwił wszystkich po kolei tak naprawdę, yy, poza szefem tego całego pociągu, że tak powiem. Yy, I widzimy, że też spuścił zaprzęg tych zombiaków, tak, ze smyczy. No i te zombiaczki oczywiście pożarły żywcem tego ziomeczka, który je prowadził. No i potem Daryl znajduje tego szefa pociągu, który oczywiście wystrzeliwuje prawie cały magazynek w powietrze, nie trafiając ani razu Daryla. Wow! Tak czy inaczej widzimy, że broń mu się zacięła i dokładnie w tym momencie do pociągu z obu stron zaczynają wchodzić zombie. Od strony Daryla i od strony tego szefa pociągu. I w tym momencie jest jedna taka głupiutka, trochę kwaśna scena, ale najpierw dokładnie przytoczę, co się wydarzyło, a potem powiem, dlaczego to jest trochę głupie. Otóż widzimy, jak Daryl załatwia zombiaki, które wchodzą od jego strony nożami. Natomiast z drugiej strony mamy szefa pociągu, któremu udało się odciąć swoją broń i jeszcze wystrzelał trochę amunicji, dzięki czemu załatwił kilka zombiaków, no ale później skończył mu się magazynek, więc oczywiście zaczął również załatwiać te zombiaki na noże. I mamy taką jedną w miarę spoko scenę, gdzie oni stanęli do siebie plecami i musieli sobie zaufać, że nikt nikomu nie wbije noża w plecy, bo po prostu są w tarapatach i muszą załatwić te zombiaki, prawda? Niemniej jednak załatwili te zombiaki, więc oczywiście przyszło do momentu wyjaśnienia spraw między sobą i widzimy, że Daryl już chciał załatwić tego chłopa na noże, natomiast on sięgnął po zapasową broń, która leżała gdzieś tam na półce. No i poszarpali się trochę, no ale wiadomo, Daryl wygrał, oczywiście plot armor, wiadomo, to się inaczej nie mogło skończyć. I tutaj pojawia się właśnie ta głupota. Otóż dlaczego ten szef pociągu w momencie, w którym udało mu się odciąć swoją broń i miał jeszcze trochę amunicji, po prostu się nie odwrócił i nie strzelił Darylowi w plecy? On mógł to zrobić. Potem dalej miałby jeszcze troszeczkę amunicji, żeby załatwić kilka zombiaków, a potem, gdyby mu się skończyła amunicja, po prostu sięgnąłby po zapasową broń, która cały czas leżała na półce obok. I prawdopodobnie mógłby spokojnie załatwić te zombiaki. Ale tego nie zrobił. No. Okej. Dobra, przejdźmy dalej. Natomiast później widzimy znowu głupiutką scenę. Otóż ci ludzie z tego miasteczka przyszli po tą całą wodę, odkręcili kran i ta woda leje się litrami na ziemię, ale kto by ją tam łapał? <laughs> Także fajnie, że przed chwilą brakowało im wody i mają zero poszanowania do tego, że ją zdobyli. A tam wyleje się połowa tego zbiornika, whatever. I tak tyle nie potrzebujemy. <laughs> No dobra, tak czy inaczej widzimy, że Daryl tutaj zapakował sobie zapasy, wziął motor i odjeżdża w stronę konwoju króla, tak? Czyli po prostu odhaczył kolejny quest poboczny i jedzie dalej, tak?
Dobra, wracamy w tym momencie do miasteczka naszego i tutaj widzimy, że ta stara prukwa, czyli matka Fede, znalazła naszyjnik Justyny. I ona zapamiętała, że Robert dał Justynie ten naszyjnik i Justyna go miała, gdy odchodziła, więc idzie oczywiście nakablować o tym Fede. A w międzyczasie jeszcze widzimy krótką scenę tutaj Carol i Antonio, tak, widzimy, że oni gdzieś tam trochę, się, trochę Carol chce się zbliżyć bardziej do Antonia, ale on trochę jest zamknięty w sobie, no i widzimy, że Carol też mu zaoferowała, żeby popłynął razem z nimi do Ameryki. No i przechodząc do finałowej sceny, widzimy, jak matka Fede kabluje Fede i mówi, że ten naszyjnik Justyna miała, gdy stąd odjeżdżała, ale Fede nie jest pewny, czy przypadkiem się matce nie przewidziało, natomiast w razie czego nie, nie lekceważy jej słów i po prostu e, prosi swojego człowieka, żeby po prostu popłynął na plażę i zobaczył, czy tam jest cały czas Daryl, bo oczywiście Carol i Antonio powiedzieli, że Daryl pracuje przy łodzi, dlatego nie wróci do miasteczka przez najbliższy czas. Dlatego on oczywiście chce to sprawdzić, tak? Czy faktycznie jego matka ma rację. Więc no już wiemy, że kłamstwo Carol i Antonia wyjdzie na jaw w kolejnym odcinku. Natomiast na ten moment to by było na tyle. Tak się kończy piąty odcinek. Piąty odcinek dostaje ode mnie ocenę pięć na dziesięć. Na pewno był to lepszy odcinek niż poprzedni, zdecydowanie lepszy, ale jest to po prostu dalej średniaczek. No dobrze, przejdźmy teraz do tego, co będzie dalej. A dalej oczywiście Fede dowie się o kłamstwie Carol i Antonia, ponieważ jego człowiek doniesie mu o tym, że po prostu Daryla nie ma na wybrzeżu i nie pracuje on przy naprawie łodzi. Co zatem idzie, po prostu sam Fede wywnioskuje, że pewnie Daryl ruszył za konwojem e, odbić po prostu Justynę i będzie wściekły, no bo to może zrujnować sojusz pomiędzy tym miasteczkiem a królem, o który tak bardzo walczył przez lata, prawda? Więc pewnie wściekły, nie wiem, nakrzyczy na Antonia, nie wiem, może będzie chciał wyrzucić Antonia, Carol i Roberta z miasta i ich wygnać, kto wie. No ale z drugiej strony w sumie Antonio równie dobrze może na to odpowiedzieć, że hej, przecież ty też kłamałeś. Okłamywałeś wszystkich i oszukiwałeś i sprawiałeś, że Justyna nigdy tak naprawdę nie brała udziału w tych w wyborze, tak, przez króla. I oni dosłownie mogą powiedzieć, że jeżeli, nie wiem, Fede chciałby ich przykładowo wygnać, to oni mogą go zaszantażować, że jeżeli to zrobisz, to powiemy mieszkańcom, co ty zrobiłeś, jak oszukiwałeś. Oraz powiemy o tym, że oddałeś Justynę królowi, bo bałeś się, że ona wygada ludziom prawdę. I wtedy w sumie, no, wydaje mi się, że ci rodzice tych dzieci, które musieli oddać, mogą być wściekli na Fede, no nie? I może się tutaj jakiś bunt tam zrobić. A po ostatnich wydarzeniach, gdzie spora część miasteczka padła, no to raczej Fede nie chciałby ryzykować, więc możliwe, że nawet dojdzie do tego, że po prostu nic się nie stanie. Bo po prostu, <laughs> po prostu Antonio zaszantażuje Fede, że wyjawi prawdę, jeżeli nie będą mogli zostać w tym miasteczku, a Fede po prostu nie będzie chciał ryzykować buntu. I jeszcze też tak się zastanawiam, o co chodzi z tą prawą ręką Fede, czyli z tym ziomeczkiem, którego gdzieś tutaj pewnie widzicie, wam go wrzucę. Co z nim? Ponieważ on w poprzednim odcinku chciał załatwić Roberta, a później, yy, później powiedział, że niby tylko chciał przestrzelić opony do, do Fede. I my cały czas nie wiemy, czy on działa z rozkazu Fede i Fede jest po prostu tak zły, czy może on nie jest hop do przodu i czy on nie słucha się Fede Bo jeżeli tak, no to być może on w przyszłym odcinku będzie chciał może zabić Carol i Antonia we śnie, nie? Albo po prostu ich gdzieś załatwić i możliwe, że dojdzie tam po prostu do jakiegoś ataku z jego strony. Kto wie, być może on się po prostu nie słucha Fede, prawda? A jeżeli chodzi o Daryla, to tutaj nie ma zbytnio nic do pogadania, no bo co, jedzie on za konwojem króla. No i tyle w sumie. Nie ma nic tutaj więcej do obgadania. I teraz jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałem pogadać. W tym trzecim sezonie Daryla my tak naprawdę nadal nie mamy wykreowanego głównego antagonisty. I ktoś teraz może powiedzieć, no ale przecież co z królem? Jasne, ja rozumiem, że król ma być tutaj tym głównym złym tego sezonu, tak? I on jest tutaj tym głównym antagonistą, ale on dosłownie pojawił się na kilka scen, miał dwie kwestie dialogowe, które nic nie wniosły i to jest tyle, on zniknął. My nic o nim tak naprawdę nie wiemy. Tutaj wykreowanie antagonisty chodzi o to, żebyśmy my poznali tę postać, poznali jego historię, dowiedzieli się, co nim kieruje, dlaczego robi to, co robi, jakie są jego pobudki, jakie są jego dalsze cele, prawda? A tutaj po prostu wiemy tylko i wyłącznie tyle, że on jest zły. I co odcinek dowiadujemy się, że on jest zły. Skrzywdził tych, tu, jest, tu jego ludzie są źli, tam jego ludzie są źli, więc on jest zły i pozdro. Świetna kuźwa mać kreacja. No porównajcie sobie to do kreacji Brugala z Dead City, no nie? No kurde, to jest niebo a ziemia, nie? Tam Brugal był świetnie wykreowanym antagonistą, no a tutaj to po prostu jest, nie wiem, miernota fest. Kto wie, może w ogóle nawet będzie w ten sposób to zrobione, że po prostu król się okaże być jedną wielką popierdółką, która wywali się w siódmym odcinku i nagle się okaże, że to Fede będzie tym złym, który będzie złym na e, cały czwarty sezon po prostu, do finału, nie? Całego Daryla. W sumie chyba nawet to rzuciłem na analizie zwiastuna, że nie zdziwiłbym się, gdyby ten król padł na finał, a Fede był antagonistą na kolejny czwarty sezon. I kto wie, może właśnie tak zrobią. Dobrze, ode mnie to tyle, także co, łapka w górę, subskrypcja mile widziana, dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. My słyszymy się już dzisiaj dwudziesta trzydzieści na live, także zapraszam serdecznie oraz też prawdopodobnie, no właśnie, być może w poniedziałek na omówieniu szóstego odcinka, a być może po prostu yy, za półtora tygodnia w poniedziałek na omówieniu szóstego i siódmego odcinka naraz. Także ode mnie to tyle, dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i cześć.